Hej, kochane gwiazdeczki, jest 6:28, audycja FabSte20. Jestem zalogowany na konto stworzone przez fanów. No nie będę na razie tego konta rozwijał, ani w ogóle, bo no. No wiecie, no dwa konta miałem, dwa próbowałem rozwijać, no to już nie ma sensu kolejnego. No jest jak widzicie, byłem u Kici kochanej. I teraz lecę dalej. Nie chcę się tego zbierać po raz kolejny. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy tylko ja mam takie odczucie, ale zbieranie tych cukierków jest trochę takie irytujące. Zbieram, by zbierać, ale no. Tak widzicie, stan gry na 6:29. W lesie jest pusto. Zaraz zobaczymy nazwę, czy to jest las, czy park. Chcę to nazywać prawidłowo. No tu też jak widzicie jest pusto. Dobra, to jest park czy las, dobra. No, całkiem pusto. Zobaczymy jak tu. Tutaj chyba będzie ciutkę więcej ludzi. Tak śmiesznie mówiąc tłok, no ja no mówię, że jest tłok. Dużo ludzi ma tą animację. Ta animacja mi się ogólnie kojarzy z Oti. Oti czy Otis, przepraszam cię kochana. O. Miss Moonlight. Uuu, sexy. <laughs> Dobra, idziemy dalej. 6:30. No jak to ja lubię wszystko z humorem robić, no. Z humorem jest chyba najlepiej. Chociaż nie ukrywam, że mój mózg jeszcze śpi. Oj, Werter, kochany. Ten to chyba awczy na całego. <laughs> Tu stoi od pół godziny. Dobra, lecimy dalej. Oj, oj, oj. Idziemy zobaczyć, co tam jest. No i dobra. Tutaj, no, można powiedzieć, że jest tłok. No, Kubę kojarzę. <laughs> Przepraszam, przepraszam, no. Mój mózg jeszcze śpi, no. No, czyli jak widzicie, na MSP się nic nie dzieje na razie.
No też pewnie śpi. Coś chciałem powiedzieć, ale już nie wiem co. No przynajmniej słyszycie mnie ospałego, jak ja no niedawno wstałem, ogólnie wstałem o 5. O. Niby są online, a ich nie widać. I do chwilki tylko zaprowadzałem, mam dwa cukierki, bardzo dużo. No, te konto w każdym razie zachowam, ale no niestety no po raz kolejny nie będę się wysilał. Nawet jeśli dla was, no wiem, żebym mógł, no. Ale mogą bez powodu zgłaszać się, znowu będzie to samo, nie? Wiecie co, ogólnie moje postanowienie jest takie, że ja napiszę do angielskiej moderacji, bo Polska śpi i jeśli będzie jakaś możliwość, jeśli macie, kochani, jakieś znajomości, powiem, że mnie oglądają różni ludzie, jak złożyć skargę na polską moderację, bo bym to z chęcią zrobił. No, dobra, nawet jeśli dostałem tę blokadę, to inni powinni pomyśleć, że jak spróbują zrobić komuś nieodpowiedniemu na złość i tak będą zgłaszać i ta osoba zostanie zablokowana, to ta osoba się może zemścić i może ich spotkać to samo. No więc na miejscu hejterów bym się tak nie cieszył, tak powiem tak szczerze. Ale dobra. Ptaszki latają, a ja ogólnie no kończę filmik. Może nagram jeszcze filmik, gdzie moderacja mu mówi, że każdy może w to grać. Może to zrobię, zobaczymy. Może nawet jeszcze dzisiaj. Dobra, jest 6:33, ja się z wami żegnam, kocham was bardzo. No, tradycyjnie tak ogólnie zrobiłem filmik i zrobiłem posta, możecie wybrać, co mam nagrywać.